Hej, zanim przejdziemy do finału, to chciałabym wam coś powiedzieć. Bardzo przepraszam za spóźnienie, ale jak słyszycie, pokonała mnie choroba. Druga sprawa, live, obiecany live się odbędzie, tylko musimy go przesunąć na trzydziestego pierwszego maja. Wtedy sobie porozmawiamy na Instagramie o finałowym odcinku i wyrzucimy wszystkie emocje, także zapraszam. A jeżeli macie ochotę mnie spotkać, porozmawiać może na żywo o Shadowhunters lub o książkach, to zapraszam w tę sobotę na targi książki. Możecie mnie znaleźć na stanowisku Winidia, wydawnictwo poznańskie. Szczegóły oczywiście na Instagramie. Mam nadzieję, że obejrzycie ten odcinek do końca, bo na końcu jest taka niespodzianka dla tych, którzy są ze mną od samego początku. I bardzo, bardzo Wam dziękuję za te wspólne dwa lata oglądania Shadowhunters.
Gdyby co, ten odcinek będzie bardziej przeryczany niż przegadany. O Jezu, nie mogę zapomnieć oddychać. Cześć, witajcie na kanale Papierowa Embers. Dzisiaj reakcja na finałowy odcinek Shadowhunters. Właśnie ostatni raz witam się z Wami przy reakcjach do Shadowhunters. Jestem w tym fandomie od dwa tysiące dwunastego roku, mając na myśli fandom, oczywiście chodzi mi tutaj o książki Cassandry Clare. Moja reakcja tak wygląda nie dlatego, że tak bardzo jestem związana z tą produkcją, a jestem mocno, tylko dlatego, że tak bardzo jestem z wami związana. I właśnie z reakcjami. Coś się kończy, a coś się zaczyna. Jeżeli będziecie tęsknić za reakcjami, jeżeli lubicie The Hundred, bądź jeszcze nie znacie tego serialu, to gorąco zachęcam, jest niesamowity. Nadróbcie i ja też będę nagrywać reakcje do dalszych odcinków szóstego sezonu. I chyba wiecie co, to mnie jakoś trzyma na duchu, w sensie jakoś mnie pociesza, że, że to nie koniec tej więzi między nami. I wiecie co? Może ta końcówka nie byłaby tak smutna, gdyby nie fakt, że ten serial został anulowany. Ci aktorzy, którzy się starali, ci twórcy, którzy się starali, czasami kiepsko, ale też mieli swoje dobre chwile, po prostu dostali wiadomość, że słuchajcie, kończycie z tym. Jakaś klątwa wisi nad Nocnymi Łowcami I no nie udał się film, w sensie nie byli zadowoleni z zarobków. I teraz serial. Serial, który też otrzymał mocny cios w plecy. Jak chodzi o to, jakie mam wymagania, przedłużajmy to jeszcze trochę, to mam nadzieję, że Królowa Jasnego Dworu nie stanie się taką drugą Lilith, w sensie ślepo zapatrzoną w Jonathana. Bardziej liczę, że ona będzie panią u jego boku, władczynią u jego boku, że będzie go traktować jako broń, ale też nie wiem, czy się narodzi jakieś uczucie, ale widać u niej tą fascynację. Jestem ciekawa, co będzie z Izzy, bo faktycznie ta jej moc trochę niebezpiecznie daje się we znaki. E, wiem też, że płakaliście, czyli ten koniec jest taki słodko-gorzki. I tutaj się obawiam, czy chodzi o Jace'a właśnie, czy może Aleka. Jedyne co to, jak wiecie, mam spoiler, widziałam gdzieś tam na Instagramie przez własną głupotę e, ślub Maleka. No cóż, teraz oficjalnie naprawdę, bez przeciągania, lecimy z finałowym odcinkiem Shadowhunters i bardzo się cieszę i bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną.
Stuck in your head. We are, we are, we are monsters under your bed. We are, we are, we are monsters.
I'm not ready to die.
Nie jestem gotów umierać.
But if I do,
Ale jeśli muszę...
My też jesteśmy niegotowi, żeby już w drugiej minucie ktoś umierał. Dzięki.
Nikt nie umrze.
actually, he might die.
On pewnie tak.
Nie wierzę, że to zrobili. <laughs> Taka dramatyczna sytuacja, Jace. On pewnie tak. Współczuję wszystkim czytelnikom, którzy znają serię Dar, Dary Anioła i oglądają ten serial, bo pewnie macie cały czas, albo mieliście, w sumie mieliście, ten mindfuck w głowie, czy postąpią tak jak w książce, czy, czy też nie. No i właśnie o to chyba im chodzi, żebyśmy żyli w takiej niepewności. Kurczę, cwaniaki jedne.
Not a good look on her.
Wygląda na wściekłą.
Stand back.
Odsuńcie się.
To jest ten moment, w którym po prostu ta jedna scena, te trzy sekundy zaważyły na tym, że mam takie: Lorenzo, tyś jest kuźwa świetny, no po prostu chyba cię jednak lubię, nie? Te trzy sekundy, to spojrzenie na Magnusa to takie Dream Team, Dream Team, jesteśmy w tym razem, ziomek. Uff. A to dopiero trzecia minuta serialu.
Mała dygresja, w sensie niby spoko scena, ale niby takie, wiecie, bajkowe, bo przyjaźń to najpotężniejsze narzędzie na ziemi, bo przyjaźń przetrwa wszystko, nawet płomienie niebiańskiego ognia. Ale dobra, niech im będzie, niech Izzy przetrwa, niech przeżyje. I po Edomie! Okej. Czyli to mamy już za sobą, to dobrze, bo się bałam, że za dużo czasu im to zajmie. Okej. Okay. Mamy bugi bugi, buru buru, albo jak w Simsach, bara bara.
I happen to have zero skills.
W tym kierunku nie mam zdolności.
Actually, I wouldn't say.
Nie powiedziałabym.
<laughs> Dobra, lecimy dalej.
You are cordially invited to the wedding of Alexander Gideon Lightwood and Magnus Bane.
Serdecznie zapraszamy na ślub Aleksandra Gideona Lightwooda z Magnusem Bainem.
Myślałam, że ich ślub będzie na samym końcu, także oni są bezpieczni, a teraz tak naprawdę nikt nie jest bezpieczny. Nikt nie jest bezpieczny.
Or how about the Institute?
A może Instytut?
Right.
Oczywiście.
Eee, a może upadłeś na głowę? W sensie, ale jak my też liczymy, wiesz, plaża, wy w hawajskich koszulach, kokosy, ty masz rozpiętą koszulę, więc patrzymy ci na bicki, raczej nie na bicki, na mięśnie tutaj, klaty. W tle woda, zachodzące słońce, ale i tak pewnie hajcniecie się w instytucie.
Tuxedos?
Smokingi?
I do like you in a tux.
Lubię cię w smokingu.
Why mess with success?
Więc po cóż to zmieniać?
My też lubimy was w smokingach. <laughs> Piękne ujęcie, niesamowite ujęcie, serio, słuchajcie, ja, ja w ogóle lubię wyłapywać takie niby nic nieznaczące, niby nic nie wnoszące, ale świetne ujęcia i akurat to mi się bardzo podobało.
Chciałabym się cieszyć bez poczucia, że Jonathan wciąż gdzieś się czai.
Wish we could be celebrating without Jonathan still lurking out there.
No właśnie tak się zastanawiam, czy oni gdzieś mają z tyłu tą świadomość, że Jonathan żyje, ma się dobrze i może wyskoczyć jak Filip z konopi z każdego miejsca. Nawet z mojej piwnicy.
You are a powerful one, aren't you?
Potężny jesteś.
To jest dokładnie scena z książki. I robią mi to w finale.
You know, if we had a child,
Gdybyśmy mieli dziecko, byłoby najgroźniejszym stworzeniem na świecie.
Progeny could very easily be the most formidable creature the world has ever known. Imagine.
Wyobraź to sobie.
Mm, a propos tego dziecka, to kurczę, różne teorie są a propos mrocznych intryg. Ale to są tylko teorie, także ja tutaj nic nie spoileruję, ja również też nic nie wiem. Ale kurde, i jest to wspomniane w serialu. <laughs> Jonathan ta mina pod tytułem Kuźwa, znamy się od tygodnia, ty już planujesz dzieci, ja piździu.
Mercy is for humans.
Litość jest dla ludzi.
Kiedy twoja ulubiona postać zabija drugą twoją ulubioną postać. To wygląda tak, jakby twórcy tego serialu oglądali moje reakcje i wymyślając scenariusz do finału, siedzieli sobie na kanapie i jeden z nich mówi: ej, słuchaj ziom, zrobimy tak, damy jej ten ship, damy jej scenę z książki, a na końcu Jonathan zabije królową Jasnego Dworu. A ten drugi mówi, ale będzie ząg, ale będą jaja, dawaj, lecimy z tym tematem. Tak to właśnie kuźwa wygląda.
Would you ever consider becoming my parabatai?
Czy zechciałabyś zostać moim parabatai?
I was thinking of asking you the very same thing.
Chciałam prosić cię o to samo.
You were?
Naprawdę?
Dużo z was chciało, aby Izzy i Clary zostały parabatai i <laughs> voila, proszę, chcecie i macie. I powiem wam, że gra Kat w finale naprawdę miażdży.
They sent me to tell you not to draw another rune of your own ever again.
Mam ci przekazać, że nigdy więcej nie wolno ci stworzyć własnej runy.
Czemu mi się wydaje, że ona nie będzie chciała używać run, ale w końcu użyje i przez to Raziel odbierze jej pamięć? Jeżeli trafiłam, to to będzie dobre, ale będzie bolało, ale będzie dobre, ale będzie w kij bolało, ale będzie niesamowite.
Kuźwa, zapomniałam o tym, że jest Max. No, w sensie ja pamiętałam, że jest Max, ale że jest Max. Kumacie, o co chodzi? On nie powinien być. Według książki i ja pitole. Nie. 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 Nie.
Odsuń się, Max. Nie taki twardy jak ja. Nie podchodź.
Nie. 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 Nie, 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 nie. To się nie może wydarzyć. Nie wiem, czy być im wdzięczna za to, że tego nie pokazali, ale kuźwa, zdarzyło się.
Hello? Can you hear me?
Słyszycie mnie? Tato, co się stało?
Jonathan Morgenstern attacked the L A Institute.
Jonathan Morgenstern zaatakował instytut w L A.
Max żyje. O, oszczędzili nam tego. O.
He's taking down every institute in the world, and he's saving New York for last.
Jonathan zniszczy wszystkie instytuty, zostawiając na koniec Nowy Jork.
Jeżeli Jonathan zabije wszystkich nocnych łowców. Zaczekaj, ja, ja wiem, patrzycie na mnie i mówicie, co ta baba się tak uśmiecha na to, ale wszystkich nocnych łowców ze wszystkich instytutów, to będzie musiał również dotrzeć do no, no, no Polski. Dobra, przerywamy nagrywanie. Muszę się śpieszyć do instytutu u nas w Polsce. Na razie.
I love you too.
Ja też cię kocham.
Clary. Clary, you're hurting me.
To boli.
Let me go.
Puść mnie. Puszczam.
Ojej. A, a. A. Co teraz będzie się działo przez dwadzieścia pięć minut? Bo, kurde, nie wiem, nie wiem jak to przewidzieć, w sensie... Jezu, przepiękna scena. Prze, przepiękna scena. Cudowna, naprawdę.
It's a promise I'm making to you. Whatever They come, your heart.
I will love you as my
Będę cię kochał i chronił ponad wszystko.
And protect you above all. Will share with you my truest.
Będę zawsze szczery.
Gdyby co, ten odcinek będzie bardziej przeryczany niż przegadany. O Jezu, nie mogę zapomnieć oddychać. Ej, kurczaki, wszystko się zgadza. Ona traci runy, straci pamięć, ale nim straci pamięć, napisze ten list do Jace'a. Ja pitole, wszystko złożyło się w całość.
Pursue a calling I've had since I was a kid.
Wreszcie idę za powołaniem, które czułem od dziecka.
Celebrity tamale chef.
Szef kuchni?
Co, wstąpisz do seminarium?
I joined the seminary.
Wstąpiłem do seminarium.
Przewidziałam to! Tak jakoś mi pasowało do niego. O kuźwa. Gdybym miała takiego księdza w parafii, to co niedziela, co niedziela, pierwsza ławka, jestem.
Andrew Underhill.
Andrew Underhill. Lorenzo Rey.
Wiedziałam, że on! Wiedziałam! Wiedziałam! Ship it! Nowy ship, który lubię. Szkoda kuźwa, że na końcu.
My love for you will never.
Moja miłość do ciebie nigdy nie umrze.
Nie wiem czemu, ale znowu chce mi się płakać. Ja pitole!
The time you read this letter, my memories of you and the shadow world will be gone.
Kiedy będziesz czytał ten list, moje wspomnienia o tobie i świecie cieni znikną.
Jest i ten list. O, nie jestem, nie wiem, czy jestem gotowa na to.
Even if I don't remember you, you will always be in my heart.
Nawet jeśli nie będę cię pamiętać, zawsze będziesz w moim sercu.
Ja pitole. Przecież ona nawet nie ma mamy. Nie wiem, czemu o tym teraz pomyślałam, ale to nie ma.
But I have much better things to do.
Ale mam ważniejsze sprawy.
Jezu, jakie to jest epickie. Jezu, kocham to.
Macie Gaję na koniec. Przyszła usiąść koło mnie, ona wyczuwa, że to jest koniec.
Trwa.
Don't stop until...
Mają zniknąć.
Is that clear?
Yes, ma'am.
Tak jest.
Jaka żyleta, służbistka!
Podano do stołu.
Łohoho! Dopóki nie przyjdzie jej chłopak. So sweet.
Wszystko.
Bup, bup. Bup, bup. Uhuhu! Podoba mi się, ale walki zawsze dobrze wychodziły w Shadowhunters.
To spook you.
Przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć.
You can see me.
Widzisz mnie?
Of course I can see.
Oczywiście.
This is where we come alive. What are these tattoos on your neck?
Co oznaczają te tatuaże?
Ja też zawsze tak zaczepiam facetów. Ej, my się znamy, nie? Co nie? Co tam masz pod koszulką? Nie, to kurczę, wiem, że zostało mi ostatnie kilka sekund. Jejku, jejku, Gajuś. Cześć, przyszłaś tu do mnie. Koniec. O.
Stuck in your head. We are, we are, we are monsters under your bed. We are, we are, we are monsters.
Wiecie co, na początku byłam trochę zdziwiona i zaniepokojona i cały czas gdzieś tam miałam w głowie taki alarm, że tak szybko pozbyli się Jonathana. Ale teraz całkowicie rozumiem dlaczego, bo mieli tak mało czasu na to, aby pokazać nam, co dalej się wydarzyło, bo przecież Dary Anioła to nie tylko był Jonathan, tak? I rozumiem, że oni chcieli nam pokazać tak wiele, ślub, utrata pamięci i to, co się dzieje z postaciami już później, jak dorastają, jak trzymają się razem, jak ich więź przetrwała. Postawienie na Clarissę, że ona straciła pamięć, było całkiem naprawdę sprawnym ruchem. No ja wiedziałam, że oni nie zrobią tak samo jak w książce, oni koniecznie chcieli nas zaskoczyć. No i jest ogromny zaskok. A ile przy tym emocji, to już nie wspomnę. Gra Dominika jest dla mnie fenomenalna. Kat naprawdę też dała z siebie wszystko. W ogóle wszyscy aktorzy, trzeba to docenić, grali głosem, ciałem.
Postarali się dać nam godny koniec. Szykowałam się bardziej, że ten finał da nam, wiecie, jakąś akcję, wojnę, armię, a jednak poszli w bezpieczną drogę i dali nam po prostu końcówkę książki, po prostu. Mam taki lekki niedosyt, lekki, ale to muszę, wiecie, troszeczkę przemyśleć, odpocząć i trudno mi będzie to ugryźć, ale myślę, że jednak osobne podsumowanie będę nagrywać. Będzie to osobny odcinek. Jeżeli chcecie porozmawiać o finale, no to pamiętajcie, będzie live na Instagramie. Tutaj macie nazwę, na dole link. Pamiętajcie, to nie jest koniec Nocnych Łowców na moim kanale. Nie tylko będziemy skupiać się na serialu, nie tylko go sobie podsumujemy, nie tylko wynagrodzimy najlepsze sceny, najlepszych aktorów, ale też wrócimy do książek, zresztą już niedługo Mrocznej Intrygi. Ja zawsze, ale to zawsze z otwartym sercem, z wielkim uśmiechem na twarzy wracam do świata Nocnych Łowców. Także jeżeli wam będzie mało, to teraz czas na książki. Ostatni raz żegnam się z wami. To była reakcja na Shadowhunters, finałowy odcinek. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, bo jeszcze są inne seriale, jeszcze jest mnóstwo książek do przeczytania i wiele, wiele przygód, fandomów do odkrycia. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku.
My name's Sebastian.
Pozwólcie, że przeżyję to jeszcze raz. Cześć! Witajcie na Papierowej Embers, gdzie wszystko kręci się wokół książek. Chociaż dzisiaj w sumie będzie taki temat około książkowy. Dzisiaj będę oglądać serial Shadowhunters i będziecie wy patrzeć na moją reakcję na żywo. I jeszcze będę jeść orzeszki.
Can we be friends?
Chociaż jestem jedna, chociaż widzisz, że jestem jedna, to będą to reakcje dwóch osób. Jedna z nich to książkoholik, który uwielbia twórczość Cassandry Clare i on troszeczkę cierpi oglądając ten serial, bo w końcu jest tyle zmian, a druga osoba to ta zadowolona z serialu, ale z niektórych wątków i mocno zakochana w pewnym osobniku, ale to zobaczysz oglądając dalej. <laughs> Uuu, włączyło się. Ta gra aktorska dziesięć na dziesięć, daję mu Oscara, jestem akademią. Widzicie to, co ja?
To nie powinno tak być. Ona powinna jakby trochę chcieć tego pocałunku, ale jak on się wydarzy, to powinna wyczuć, że coś jest nie tak, ale... Ja pierdyklam. To było kilka sekund, a ja mam takie ciary. O Boże, normalnie włosy mi stoją dęba.